Witamy. Dzisiaj montujemy skrzynkę i podłączamy nasz kabel prowadzący od skrzynki od energii do naszej skrzynki do domu. Andrzej, powiedz, jak mamy podłączenie zrobione.
Słuchajcie, tutaj mamy taką zajebistą rozdzielnicę elektryczną. Wykonał ją dla nas Paweł, bo sami byśmy tego nie zrobili. I zobaczcie, tutaj już jest wyłącznik główny, tak? I tutaj będziemy wpinać się kablami fazowymi. Czarny, brązowy, szary w takiej kolejności. Następnie niebieski, czyli zero neutralny. I następnie żółto-zielony. I tutaj już mamy trzy rzędy przygotowane bezpieczników, różnicówek. Mamy prąd trójfazowy, no to wynika z tego, co powiedziałem wcześniej. Żółto-zielony jest od razu poprowadzony tutaj na główną szynę. Także późniejsze już podłączenia poszczególnych urządzeń, nie wiem, światła czy pralki, no to będziemy łączyć tak, że tutaj na przykład jest rząd gniazd, no to tutaj wchodzi w kabel fazowy czarny, tutaj wchodzi niebieski z boku na tej takiej małej szynie, a tutaj będą wpinane kable uziemieniowe.
Okej, dzięki.